Salem alejkum, salem alejkum, alejkum salem. Serdecznie witamy przystanek dwójki w Łebie.
Przyspieszmy kroku, pogania nas czas. W tej trasie Łeba ostatnim jest z miast. Przyspieszmy kroku, tak bliski już kres wyznacza morski brzeg.
Odwiedźmy każdy w miasteczku tym kąt. Odwiedźmy plażę i wydmy i port. To fakt, że Łeba zamyka nasz szlak, lecz wita najgorętszą barwą z wszystkich letnich barw. Wpadnijmy do Łeby,
Blisko mamy już,
by dystans ten przebyć.
nie żałujmy nóg.
Powiedzie nas do celu wiatr od morza wiatr, wystarczy twarzą przeciw jego twarzy trwać. Wpadnijmy do Łeby,
Blisko mamy już,
by dystans ten przebyć.
nie żałujmy nóg.
Powiedzie nas do celu wiatr od morza wiatr, wystarczy twarzą przeciw jego twarzy trwać. Spróbujmy znaleźć w miasteczku wśród wydm właściwe Łebie harmonię i rytm, a potem frazą nadajmy im kształt, nim pożegnamy jak najcieplej serca małych miast. Wpadnijmy do Łeby,
Blisko mamy już,
by dystans ten przebyć.
nie żałujmy nóg.
Powiedzie nas do celu wiatr od morza wiatr, wystarczy twarzą przeciw jego twarzy trwać. Wpadnijmy do Łeby,
Blisko mamy już,
by dystans ten przebyć.
nie żałujmy nóg.
Powiedzie nas do celu wiatr od morza wiatr, wystarczy twarzą przeciw jego twarzy trwać.
Gdy nad morzem chłodno i trochę siąpi, warto wybrać się na spacerek do portu rybackiego. Port rybacki to nie tylko poezja i romantyzm, ale także codzienna, żmudna praca. Port rybacki to także przetwórnie ryb. Są tutaj takie, które działają od wielu, wielu lat i prowadzą je często te same rodziny.
Przyjechałem do Łeby w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. No i właściwie osiedliłem się tu, pozostałem w Łebie. To miasteczko to dla mnie była taka osada Taka rybacka i rolnicza. Ci wszyscy, którzy przyjeżdżali do Łeby, zaczęli trudnić się no, rybołówstwem, bo jakąś pracę podjąć trzeba było.
No ja pływam już czterdziesty rok. Zacząłem pływanie w Świnoujściu, w Odrze, w rybołówstwie dalekomorskim. Kiedyś to był zawód prestiżowy. No, rybak to liczył się w ogóle nie tylko jako zawód, ale najważniejszym czynnikiem to były pieniądze, no bo rybacy kiedyś to zarabiali. Pływałem tutaj praktycznie to już na wszystkich, na wszystkich statkach rybackich, bo na przetwórniach dalekomorskich, na łodziach rybackich, na kutrach tych właśnie, który tu stoi. W Gdańsku pływałem na K F kach. Także cały, cały tabor rybacki mam już poza sobą.
Kilkanaście lat temu początki, jak zaczynałem tą pracę, trudniej było jak obecnie. Trzeba było sobie warsztat pracy samemu zorganizować, łódź gdzieś szukać, gdzieś zatonęła, czy, czy, czy gdzieś coś, czy remonty, czy budować samemu sobie. Trzeba było samemu ten warsztat pracy zorganizować. Teraz jest właściwie dużo lżej dla rybaków.
Zasadniczo zmieniła się technika, udoskonalenia. Bardzo dobre są teraz środki nawigacyjne, to znaczy urządzenia nawigacyjne do określania pozycji, radary i tak dalej. Dawniej tego nie było. Ale jeżeli chodzi o konkretną pracę rybaka na pokładzie, no to w dalszym ciągu został nóż i w dalszym ciągu to patroszenie dorsza, także pracować musi rybak dalej ciężko. Nie ma takich urządzeń, które by zastąpiły konkretną pracę, którą, którą musi rybak, rybak ręką wykonać. Siatka się podrze, rybak musi to zrobić, nawet w sztormie, jak w morzu się podrze, to nóż, kleszka w rękę i trzeba szyć, pomimo tego, że jest zimno czy wiatr wieje.
Wypłynęliśmy razem i zderzenie było. Kolizja na morzu, statek uderzył w kuter i kuter zaraz zatonął. Nie? Ale gdy on wystrzelił rakietę, ten ktoś, i ten, kto stał przy sterze, zasygnalizował, że tam ktoś wzywa pomocy, natomiast skierowałem kuter do tamtego drugiego kutra i co się okazało, że już ludzie byli w morzu, trzymali się za skrzynię, za takie te różne to i <clears throat> zaczęliśmy ich wyławiać z, z wody. Wyłowiliśmy ich z wody, jak dostaliśmy się, trzech żeśmy dostali, czwartego nie było, ale w międzyczasie zrobił się błysk i na statku zrobiło się światło. Ciemno było, nic nie było widać. Raptem zrobiło się światło i Rzucili, jak się to rzucili rzutkę temu właściwie czwartemu rybakowi. On dopłynął, chciał chwycić do, za, za koło ratunkowe. W tym wybuchła ta no, bojka, bo są takie bojki świetne. Wybuchła. On myślał, że rzucili granat, chcą zabić, zaczął się cofać. No ale jednak go wyłowili na, na jednostkę. My podpłynęliśmy do tej jednostki i wzięliśmy tego rybaka. Wzięliśmy tego rybaka i tych czterech rybaków żeśmy przywieźli do portu.
Na morzu to nie ma bohaterów, na morzu jest zawsze strach. Jak jest sztorm, to każdy się boi. Nie wierzę w to, że są tam tacy maniacy, którzy się mogą chwalić, że oni się tego nie boją. Sztorm, sztorm to jest sztorm. Morze jest groźne i zawsze, zawsze jest niebezpieczne. Także w sztormie to wszystkiego się należy spodziewać. Jeżeli się wychodzi w morze, człowiek musi być przygotowany na wszystko.
Tam, gdzie kaszëbsczé nasze piękne morze, zdobione śpiewem naszych polskich mew. Tam, gdzie mój tat kaszëbską ziemię orze, niech tam zalecy z naszych piersi śpiew. Tam, gdzie mój tat kaszëbską ziemię orze, niech tam zalecy z naszych piersi śpiew. Kochaną ziemią nasze wse i miasta, i brzegi morza mają piękny sztąd. Lecę, co byle w niewolę lat basta, baro kochają nasz modrawy Bałt. Lecę, co byle w niewolę lat basta, baro kochają nasz modrawy Bałt.
Nieodłącznym walorem krajobrazów Łeby są wydmy ruchome, które znajdują się na terenie Słowińskiego Parku Narodowego. Są taką mierzeją dzielącą Bałtyk i Jezioro Łebsko. Wydmy to zwały piasku, ruchomego piasku, który przemieszcza się w ciągu roku o dwanaście metrów. Kiedy wdrapujemy się na Górę Łącką, największy taki szczyt wydm, możemy obejrzeć niesamowite krajobrazy, które porównywalne są z prawdziwymi pustyniami. Wydmy jednak nie są pustynią, kryją pod zwałami piasku wielkie tajemnice, kryją połacie lasu zasypanego, który po jakimś czasie, kiedy wydmy przesuwają się, odsłania się i tworzy krajobrazy zupełnie księżycowe, odsłania kikuty drzew pozbawione kory, pozbawione jakby życia.